Po ucieczce Władysława Wygnańca w 1146 roku władzę zwierzchnią w państwie polskim przejął jego przyrodni brat, Bolesław IV. Według części źródeł książę miał przyjść na świat w roku 1121. Inne z kolei wskazują na 1123. Obecnie wielu badaczy uważa jednak, że przyszły władca urodził się najpewniej w 1122 roku. Jego matką była Salomea, córka Henryka, hrabiego Bergu, zaś ojcem Bolesław Krzywousty, o którym więcej możecie dowiedzieć się, oglądając jeden z moich poprzednich materiałów. Jak zauważył w swej publikacji Adam Dylewski, pierwsza wzmianka o Bolesławie IV pochodzi z 1124 roku, a znaleźć ją można w żywocie świętego Ottona z Bambergu, autorstwa mnicha Ebbona. Duchowny opisuje w nim przybycie Ottona do Gniezna oraz mające miejsce powitanie, jakie zgotował mu ówczesny polski władca, wspomniany wcześniej Bolesław Krzywousty. Monarsze towarzyszyły wówczas dzieci, wśród których znajdować się miał również bohater dzisiejszego materiału. W roczniku kapituły krakowskiej znaleźć można z kolei informację o przydomku księcia, który w języku łacińskim brzmiał Crispus, co po polsku oznacza kędzierzawy. Określenie to nawiązywało do długich, bujnych włosów Bolesława IV, sięgających samych ramion. Początkowo syn Krzywoustego oraz Salomei nie mógł liczyć na odgrywanie w przyszłości ważnej roli politycznej. Ta miała przypaść jego dwóm starszym braciom, urodzonemu około 1115 roku Leszkowi oraz młodszemu o kilka lat Kazimierzowi. Jakby tego było mało, jego ojciec posiadał również syna Władysława, będącego owocem małżeństwa ze Zbysławą, córką wielkiego księcia kijowskiego. Biorąc pod uwagę te czynniki, szanse Kędzierzawego na objęcie tronu w przyszłości przedstawiały się nadzwyczaj mizernie. Upływ czasu przyniósł jednak całkowitą zmianę sytuacji. Nim upłynął 1131 rok, rodzeni bracia Bolesława zmarli, a on sam stał się, zaraz po Władysławie, głównym pretendentem do objęcia władzy w przyszłości. Mając zaledwie 15 lat, pojął za żonę Wierzchosławę Anastazję, córkę nowogrodzkiego księcia Wsiewołoda. Wynikiem tego związku będą narodziny dwóch synów, Bolesława i Leszka. Wróćmy jednak do młodości Kędzierzawego. Gdy miał on 16 lat, zmarł jego ojciec, Bolesław Krzywousty.
Zgodnie z pozostawionym przez władcę testamentem, nastoletni jeszcze książę objął panowanie nad Mazowszem. W obliczu rosnących ambicji przyrodniego brata Władysława, który pragnął zyskać kontrolę nad wszystkimi dzielnicami i przejąć władzę, Kędzierzawy stanął na czele tzw. stronnictwa juniorów, w skład którego wchodzili jego młodsi bracia. Wsparcia władcy udzielała matka, Salomea z Bergu, oraz biskup gnieźnieński Jakub ze Żnina. Kluczowa dla losów konfliktu okazała się być pomoc Wszebora, niegdyś palatyna Krzywoustego, który również opowiedział się po stronie młodszych książąt i stanął na czele ich wojsk, zwyciężając między innymi w bitwie nad Pilicą. Ostatecznie Władysław poniósł klęskę w starciu z przyrodnimi braćmi i musiał opuścić kraj. Jeżeli jesteście ciekawi jego losów, zapraszam do obejrzenia mojego materiału poświęconego tej postaci. W miejsce Władysława kolejnym seniorem został Bolesław Kędzierzawy. W przeciwieństwie do wygnańca zamierzał panować w zgodzie ze swym rodzeństwem. Nie zapomniał również o wkładzie Wszebora w ostateczne zwycięstwo i, podobnie do ojca, uczynił go swym palatynem. Wspomniany wcześniej Adam Dylewski zauważył, że wraz z ucieczką Władysława z kraju pojawiła się potrzeba określenia nowego podziału dzielnicowego. Zdaniem badacza towarzyszyła mu, tu cytat, reorganizacja polegająca na zagęszczeniu sieci grodów kasztelańskich. Zadbano także o poprawę sieci drogowej. Bolesław dołączył do posiadanego już Mazowsza dzielnicę senioralną z Krakowem, Śląsk, Opole oraz Lubusz. Ponadto w imieniu małoletniego wówczas Henryka sprawował rządy nad dzielnicą sandomierską. Nie zapomniał również o swym dorosłym rodzeństwie. Wincenty Kadłubek w Kronice dziejów Polski z przekąsem stwierdził, że nadał on swym braciom także te dzielnice, które im się nie należały. Wprowadzanie nowych decyzji w życie przerwał król niemiecki Konrad III Hohenstauf, który już w sierpniu 1146 roku najechał polskie ziemie. Wkrótce zdał sobie jednak sprawę z tego, że ewentualne przywrócenie na tron wygnańca nie będzie zadaniem ani prostym, ani szybkim. Szczególnie druga z tych kwestii była istotna dla Konrada, gdyż planował on wówczas wyprawę do Rzymu, która miała zostać zwieńczona koronacją cesarską. Uwikłanie się w długotrwały konflikt mogło pokrzyżować mu plany, wskutek czego postanowił wysłać do Bolesława posłów, wśród których był margrabia Marchii Północnej, Albrecht Niedźwiedź. Ostatecznie rokowania zakończyły się sukcesem, a między dwoma państwami zapanował pokój. Miał on jednak swoją cenę. Kędzierzawy zobowiązał się do złożenia hołdu, zapłacenia trybutu oraz podporządkowania się wraz z braćmi wyrokowi Konrada w sprawie Władysława Wygnańca. Benedykt Ziętara, wybitny polski historyk, tak pisał o tych wydarzeniach.
Sprawa zakończyła się więc w sposób ratujący prestiż króla rzymskiego, ale nie była sukcesem ani jego, juniorzy już wkrótce zlekceważyli wezwanie na zjazd dworski, ani tym bardziej polskich wygnańców. Do zachowania Bolesława odniósł się także, w rozmowie z Beatą Maciejewską, profesor Stanisław Rosik. Stwierdził on, że Kędzierzawy nie dotrzymał złożonej obietnicy, zaznaczając jednak, że powody takiego postępowania mogły być różne. Badacz zauważył, że choć Konrad III stanowił duże zagrożenie dla rządów Bolesława, to pozycja niemieckiego monarchy w tamtym czasie uległa osłabieniu. Druga krucjata poszła zupełnie nie po jego myśli, a próba zdobycia przez niego korony cesarskiej zakończyła się niepowodzeniem. Pomimo tego nie zamierzał on oczywiście porzucić kwestii przywrócenia na tron Władysława Wygnańca. Tymczasem jednak wydawało się, że los zaczyna coraz bardziej sprzyjać Kędzierzawemu. W 1147 roku wsparł on krucjatę skierowaną przeciwko Słowianom połabskim. W tym samym roku zebrał armię, którą wsparły wojska ruskie i uderzył na Prusów. Podjęte działania zapewniły mu przychylność niemieckich możnych, wspomnianego wcześniej Albrechta Niedźwiedzia oraz Konrada Miśnieńskiego. Rządy Kędzierzawego zdawał się wspierać również Kościół katolicki. Polskiemu episkopatowi udało się uzyskać od papieża Eugeniusza III potwierdzenie klątwy skierowanej wobec Władysława Wygnańca. Wkrótce do Polski przybył także legat papieski Humbald, co wielu potraktowało jako zalegalizowanie władzy Bolesława jako seniora na piastowskim tronie. Mniej udany okazał się być kolejny rok. Z jednej strony polski monarcha zacieśnił więzy z Albrechtem Niedźwiedziem, godząc się na małżeństwo swej siostry Judyty z Ottonem, synem niemieckiego możnego. Tym samym zyskał silnego sojusznika, z którego zdaniem liczył się sam władca Niemiec. Z drugiej jednak ponownie dała o sobie znać żona wygnanego Władysława, Agnieszka, dążąca do tego, by jej mąż odzyskał dawną pozycję. Papież, nieustannie nagabywany przez nią, Konrada III oraz samego wygnańca, postanowił w końcu zareagować i w kolejnym, czyli 1148 roku, wysłał do Polski legata Gwidona. Ten, po dotarciu na miejsce, rzucił na Bolesława oraz jego młodszych braci klątwę, zaś kraj obłożył interdyktem, czyli zakazem sprawowania kultu. Działania legata nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Jak zauważył profesor Ziętara, polscy biskupi pozostali solidarni wobec juniorów. Na nic zdało się również udzielenie Konradowi zgody przez papieża na siłowe przywrócenie Władysława na tron. O ile sam król był chętny rozprawić się z Kędzierzawym, o tyle o wiele chłodniej do tego pomysłu odnosili się podlegli mu wschodnio-niemieccy możnowładcy. 4 lata później Konrad zmarł, a sprawa wygnańca wciąż pozostawała otwarta.
W 1152 roku na niemieckim tronie zasiadł Fryderyk Barbarossa, którego Polacy w późniejszym czasie zwykli określać mianem Rudego Smoka. W przeciwieństwie do swego poprzednika był on władcą zdecydowanym i nieustępliwym. Silny monarcha stanowił zagrożenie dla pozycji Bolesława, któremu myśli ciągle zaprzątał przyrodni starszy brat. Zaledwie rok później zmarł Wszebor, niezwykle doświadczony palatyn, będący dla Kędzierzawego nieocenionym sojusznikiem i wsparciem. Sprawy przybrały jeszcze gorszy obrót, gdy w 1155 roku Fryderyk Barbarossa sięgnął po koronę cesarską. Z racji tego, że nie miał on w zwyczaju pozostawiać nierozwiązanych spraw samym sobie, ewentualny najazd był tylko kwestią czasu. Ostatecznie nastąpił on 2 lata później, w sierpniu 1157 roku. Niemal od razu dało sobie znać brak doświadczonego Wszebora, bez porad którego Bolesław zaczął podejmować katastrofalne decyzje. Profesor Rosik postawę seniora oraz jego młodszych braci podsumował w następujący sposób. Nie bronili, jak niegdyś Krzywousty, Bytomia Odrzańskiego czy Głogowa, tylko spalili je i cofali się w głąb kraju. Być może chcieli zastosować taktykę spalonej ziemi, wciągnąć wroga na teren pozbawiony żywności, nękać napadami, odcinać od dostaw prowiantowych. Jakkolwiek by nie było, plan przyjęty przez Kędzierzawego nie przyniósł oczekiwanych rezultatów. Cesarz wraz ze swymi wojskami przekroczył Odrę w sierpniu 1157 roku, a niedługo potem dotarł do Poznania. Dla Bolesława jasnym stało się, że sytuacja jest beznadziejna. Chcąc powstrzymać działania przeciwnika, udał się do Krzyszkowa, gdzie złożył Barbarossie hołd lenny i przysięgę wierności. Tomasz Biber i Maciej Leszczyński, opierając się na informacjach zawartych w kronikach, pisali, że Kędzierzawy, tu cytat, stanął przed Rudobrodym boso, z mieczem uwiązanym na szyi i padł zwycięzcy do nóg. Z pewnością był to dla władcy niezwykle upokarzający moment, lecz nie zakończył on jego cierpień. Wzmiankowany wielokrotnie Adam Dylewski zauważył, że Bolesław został zobowiązany do zapłaty ogromnego okupu. 2000 grzywien srebra miało trafić do cesarza, 1000 do książąt Rzeszy, 200 należało wypłacić dworzanom, a 20 grzywien, ale już złota, miało stanowić rekompensatę za to, że Kędzierzawy nie stawił się wcześniej na wyraźne wezwanie. Prócz tego władca obiecał zdać się na wyrok sądu cesarskiego w sprawie swego konfliktu z bratem oraz wspomóc Barbarossę w jego włoskiej wyprawie.
Warunki te były niezwykle dotkliwe, a wprowadzenie ich w życie miałoby zapewne negatywny wpływ na funkcjonowanie państwa Bolesława. To jednak już na zawsze pozostanie w sferze domysłów, bo polski władca nie zamierzał się do nich zastosować. Kędzierzawy nie wsparł Rudobrodego w jego wyprawie do Italii, nie stanął również przed sądem cesarskim, a co za tym idzie, nie zwrócił ziem przyrodniemu bratu. Prawdopodobnie nie zapłacił także nałożonych na niego kar finansowych. Zaledwie 2 lata później zmarł Władysław, co w oczach niektórych kończyło okres wzajemnych waśni i ingerencji Rzeszy w sprawy polskie. Nie można się było bardziej mylić. Jeszcze w tym samym roku Rudobrody zmusił Kędzierzawego do zwrotu Śląska synom wygnańca, Bolesławowi Wysokiemu, Mieszkowi Plątonogiemu oraz Konradowi. Choć polski władca zamierzał wziąć bratanków na przeczekanie, to ostatecznie ugiął się i w 1163 roku oddał im dzielnicę śląską we władanie. Nie byłby jednak sobą, gdyby całkowicie podporządkował się cesarskiemu zarządzeniu, więc utrzymał kontrolę nad najważniejszymi grodami, pozostawiając w nich swe załogi. To oczywiście nie spodobało się samym zainteresowanym, którzy czekali tylko na dogodny moment do uderzenia. W roku 1164 wojska polskie najechały ziemię Prusów w celu podbicia terenów bezpośrednio sąsiadujących z Mazowszem, czyli dzielnicą Kędzierzawego oraz chrystianizacji pogańskich mieszkańców tych terenów. Choć część Prusaków początkowo przyjęła chrzest i zobowiązała się do płacenia trybutu, to szybko powrócili oni do dawnych wierzeń. Nie zamierzali również uznać polskiego zwierzchnictwa, czemu wyraźnie dali wyraz 2 lata później, atakując Mazowsze oraz ziemię chełmińską. Bolesław nie mógł przejść nad tym do porządku dziennego. Brak reakcji stanowiłby dowód słabości. Z tego względu jeszcze w 1166 roku zebrał wojska i uderzył na krnąbrnych sąsiadów. Jego wyprawa zakończyła się jednak totalną porażką. Pruscy przewodnicy wciągnęli Bolesława i jego armię w zasadzkę, wskutek czego śmierć poniosło wielu rycerzy, w tym brat władcy, Henryk Sandomierski. Sam Kędzierzawy zdołał ocalić życie, salwując się ucieczką, co nie przysporzyło mu zwolenników w ojczyźnie. Sytuacji nie poprawił również fakt, że wbrew woli tragicznie poległego Henryka, władca podzielił należącą do niego dzielnicę sandomierską, zatrzymując największą część dla siebie. Rosnącą niepopularność Bolesława postanowili wykorzystać synowie wygnańca. Bolesław Wysoki oraz Mieszko Plątonogi opanowali grody, nad którymi kontrolę sprawował dotychczas ich stryj, a następnie umocnili je swoimi oddziałami. Polski władca nie pozostał bierny. Wielokrotnie wzmiankowany już Benedykt Ziętara tak odniósł się do tego zagadnienia.
Z niejasnych słów Kadłubka wynika, że Bolesław Kędzierzawy podejmował jakąś akcję odwetową przeciw książętom śląskim, ale lwie szczenięta z niewielką, ale wypróbowaną w bojach gromadą rycerstwa potrafiły odeprzeć najazd stryja, zapewne 1167 lub 1168 rok. Gdy w 1172 roku władcy, przy pomocy swego brata Mieszka Starego, bratanka Mieszka Plątonogiego oraz Jarosława udało się wygnać Bolesława Wysokiego, który co ciekawe był ojcem tego ostatniego, wydawało się, że zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Odmiana losu była tylko chwilowa, gdyż zaledwie rok później Fryderyk Barbarossa ujął się za wypędzonym i dokonał drugiego najazdu na państwo Piastów. Kędzierzawy wiedział, że opór wobec cesarza jest bezcelowy. W imieniu schorowanego władcy przed Rudobrodym stanął Mieszko Stary. Udało mu się uśmierzyć gniew Barbarossy, jednak cena była wysoka. 8000 grzywien srebra oraz zgoda na powrót Bolesława Wysokiego na Śląsk. Pozycja polskiego monarchy znów uległa osłabieniu. Bolesław Kędzierzawy zmarł 5 stycznia 1173 roku w wieku około 51 lat. Jeszcze przed 1172 rokiem ze światem pożegnał się jego najstarszy syn, Bolesław. Młodszy z synów o imieniu Leszek o kilkanaście lat przeżył ojca, ponosząc śmierć w 1186 roku. Sam władca po śmierci pierwszej żony Wierzchosławy ponownie wszedł w związek małżeński z niejaką Marią, jednak o samej kobiecie po dziś dzień niewiele wiadomo. Okres panowania Bolesława Kędzierzawego jest różnie oceniany przez kronikarzy i historyków. Z jednej strony krytykuje się go za brak talentów militarnych i dyplomatycznych. Z drugiej jednak ceni się go za nadanie młodszym braciom większej podmiotowości od poprzednika i sprawne łączenie ich interesów dla dobra państwa. Wzmiankowany już profesor Rosik zauważył, że książę utrzymał się na tronie krakowskim przez 27 lat, nie dopuszczając do większych walk wewnętrznych. Po śmierci Kędzierzawego nowym seniorem został jego młodszy brat, Mieszko III Stary. To już jednak temat na inny odcinek.